Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, jak Państwo wiecie, za chwilę sesja absolutoryjna i również zmiany w budżecie, te, które dotyczą programu WarszawaChroni, i o tym chciałem Państwu powiedzieć, ale to, co najważniejsze, to to, że dzisiaj miasta przejmują na siebie odpowiedzialność za sytuacje kryzysowe. Albo sami to robimy, albo często rząd centralny dzieli się z nami odpowiedzialnością. Ale prawda też jest taka, że mieszkańcy miast, miasteczek, polskiej wsi oczekują od swoich gospodarzy, żeby reagowali na to, co się dookoła dzieje, nawet jeżeli to jest odpowiedzialność rządu centralnego. Przypominam Państwu, że w tych ostatnich latach, jak pojawiały się bardzo ważne kryzysy, których nie dało się przewidzieć, takie jak pandemia, takie jak wojna na wschodzie, kwestia migracji, ale również to wszystko, co obserwujemy przez te ostatnie lata, miesiące i dni, a mianowicie konsekwencje zmian klimatu. Upały, które notabene się zbliżają do Polski, czy deszcze ulewne. Mieliśmy przykłady w tych ostatnich dniach. Miasta muszą być odporne na kryzysy, a sytuacja jest rzeczywiście bardzo niepewna. W związku z tym trzeba zapewniać bezpieczeństwo, trzeba się do tego przygotowywać. Oczywiście, jak zwykle uspokajam, nie ma w tej chwili powodów do tego, żeby się martwić tym, co się może wydarzyć w najbliższych tygodniach, miesiącach, ale zawsze trzeba być gotowym i stąd moja inicjatywa programu WarszawaChroni. Dzisiaj będziemy głosowali w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy, radni będą głosowali pierwszą transzę pieniędzy na te działania, które w naszej ocenie są najważniejsze. Abstrahując od kwestii dotyczących sprzętu, a one są bardzo ważne, dlatego będziemy budowali specjalny magazyn i go wzmacniali sprzętowy, tak żeby na przykład kupować sprzęt, który jest potrzebny przy reagowaniu na wszelkiego rodzaju sytuacje kryzysowe, jak na przykład dźwigi czy spychacze, czy na przykład generatory prądu. Dzisiaj duża część tych pieniędzy, zaraz Państwu podam szczegóły, będzie wzmacniała warszawskie wodociągi, a to po to, żeby zwiększyć ich odporność na kryzys, zabezpieczyć w najwyższym stopniu infrastrukturę krytyczną, nowe ujęcia wody, czy na przykład możliwość dystrybuowania wody właśnie w sytuacjach kryzysowych. Ale takich działań będzie znacznie, znacznie więcej, dlatego że zależy nam na tym, żeby Warszawa była jak najbardziej bezpieczna i przygotowana na każdą sytuację kryzysową. Drodzy Państwo, jak Państwo wiecie, rządzący pracują nad ustawą o ochronie ludności i obronie cywilnej. My w tych ostatnich dniach jesteśmy i będziemy konsultowani. To też bardzo istotne, dlatego że my jesteśmy gotowi do współpracy, jesteśmy gotowi do tego, żeby brać na siebie część odpowiedzialności, ale oczywiście to jest odpowiedzialność państwa, więc my możemy państwo tylko wspomóc w tych działaniach. To jest też kwestia rozstrzygnięcia odpowiedzialności finansowej, to są bardzo poważne sprawy, ale ja jestem bardzo zadowolony z tego, że rząd Donalda Tuska kończy pracę nad tą ustawą, dlatego że w poprzednich ośmiu latach się nic kompletnie nie działo i warto o tym mówić też w Dotyczy ta ustawa i te rozwiązania choćby przygotowywania schronów. Myśmy tutaj w Warszawie sporo zrobili, jeżeli chodzi o naszą własną inicjatywę, o audyt tych miejsc, no ale teraz przyszedł czas wreszcie na konkretne przepisy i mam nadzieję, że zdanie samorządu tutaj będzie uwzględniane. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o te konkretne propozycje, które będą dzisiaj głosowane, ta propozycja opiewa na ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Tak jak Państwu mówiłem, najważniejszą pozycją jest zagwarantowanie dostępu do wody i wzmocnienie ochrony infrastruktury krytycznej. Notabene w ostatnich dniach, jak Państwo widzieli, mieliśmy też ćwiczenia ze wszystkimi służbami państwa, tak żeby mieć pewność, że jesteśmy gotowi na wszelkiego rodzaju sytuacje krytyczne. Co się w tym pakiecie dla wodociągów znajdzie? Modernizacja systemu zasilania najważniejszych obiektów M P W I K, modernizacja pompowni wysokiego ciśnienia, budowa nowego ujęcia wody, zakup urządzeń do paczkowania wody, czy w końcu zakup dwunastu nowych cystern do przewozu wody pitnej. To jest niesłychanie istotne, żebyśmy byli przygotowani. Jak Państwo wiecie, oprócz tego M P W I K wydał olbrzymie pieniądze idące w setki milionów złotych, a właściwie miliardy, jeżeli chodzi o budowę specjalnych zbiorników retencyjnych, które są potrzebne choćby w tego typu sytuacjach, jakie obserwowaliśmy na Mazowszu w tych ostatnich dniach i godzinach. Te zbiorniki albo już funkcjonują, albo te najnowsze będą funkcjonowały pod koniec roku. Kolejne pieniądze będą wydane na zakup sprzętu drogowego, już o tym wspominałem, dla Zakładu Remontów i Konserwacji Dróg, na rozbudowę systemu miejskiego monitoringu. To bardzo istotne, dlatego że jak Państwo wiecie, my jako jedyni w Warszawie mamy dwudziestoczterogodzinne Centrum Bezpieczeństwa i cały system monitoringu, który Państwo w Warszawie widzicie, to jest system monitoringu samorządowy, warszawski. My się oczywiście dzielimy informacjami z policją, policja ma dostęp do tego systemu, ale my wzięliśmy na siebie odpowiedzialność, jeżeli chodzi o ten system i dzisiaj będziemy go dalej rozbudowywać, również tworząc platformę mobilną, która pozwoli na przykład policji na zdalny dostęp do naszego systemu. Kolejne kwestie to modernizacja zasilania systemu łączności w centrach oglądowych, właśnie które obsługują ten monitoring. No i wszelkiego rodzaju prace edukacyjne, dlatego że to bardzo ważne, żeby w tych trudnych czasach rozmawiać z mieszkańcami i mieszkankami, przygotowywać ich na wszelkie ewentualności, rozmawiać o tych wszystkich kryzysach, które albo już na naszych oczach się rozwijają, jak choćby konsekwencje zmian klimatycznych, czy wszystkie kwestie, które są związane z migracją, ale również, żeby się przygotować na każdą ewentualność. Drodzy Państwo, oczywiście to jest część tej kwoty, tak jak Państwu mówiłem, no niecałe sześćdziesiąt procent, więc my dalej będziemy planowali kolejne działania, które będą wzmacniały odporność Warszawy na kryzysy. Będziemy Państwa o tym informować. A dzisiaj oczywiście mam nadzieję, że wszyscy w Radzie Miasta, niezależnie od, od tego, z jakiej partii czy ruchu pochodzą, wesprą te działania. Bo tak jak powiedziałem, W każdym właściwie kryzysie przez te ostatnie lata samorząd, Warszawa była na pierwszej linii. Właściwie przez cały czas działamy w jakiejś sytuacji kryzysowej, stąd jakby wyciągamy z tego wnioski, stąd musimy być gotowi na wszelką ewentualność. A tak się składa, że właśnie wzmocnienie naszej odporności może w konsekwencji pomóc nam szybciej i bardziej efektywnie odpowiadać na bardzo różne kryzysy. Więc jeszcze raz uspokajam, nie ma powodu do, do nerwów, ale przezorny, ubezpieczony.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo redaktorzy, czy mamy jakieś pytania? Mamy. Bardzo proszę o kierowanie ich do mikrofonu i przedstawianie się wraz z podaniem nazwy redakcji. Proszę o pierwsze pytanie.
Dzień dobry, panie prezydencie. Marcin Owczarek, Radio Kolor. Mam trzy pytania. Pierwsze, gdzie będzie budowany ten magazyn, w którym będzie składowany ten, ten sprzęt? Mam nadzieję, że to nie jest tajna informacja. Drugie, w jaki sposób będą zabezpieczane w takim razie te wodociągi? Czy będą jakieś kamery, czy będą jakieś mechaniczne zabezpieczenia, które na przykład będą tutaj utrudniały chociażby zatrucie takiej wody? I trzecie pytanie dotyczące tej aplikacji. Czy ta aplikacja będzie dostępna dla każdego policjanta, czy ona będzie dostępna tylko gdzieś centralnie, na przykład w Komendzie Stołecznej Policji, gdzie ktoś będzie mógł z niej korzystać? Dziękuję.
Ten magazyn będzie budowany na Wawrze. Jeżeli chodzi o, o drugie pytanie, czyli dotyczące wodociągów i ich zabezpieczenia. Drodzy Państwo, to jest infrastruktura krytyczna, w związku z tym ona jest zabezpieczona. Są specjalne przepisy, które nas do tego obligują. Notabene właśnie te ćwiczenia, które odbyły się kilka dni temu, no miały pokazać pełną gotowość służb na wszelkiego rodzaju wydarzenia, właśnie jeżeli ktoś by chciał włamać się i zagrozić tej infrastrukturze krytycznej. Natomiast my chcemy wzmacniać gotowość, gotowość wodociągów, no choćby właśnie w ten sposób, żeby robić dodatkowe ujęcie wody. Dalej w konsekwencji mamy na przykład zabezpieczenie i również objęcie monitorowaniem wszystkich ujęć wody w Warszawie, bo mamy wod- ujęcia wody oligoceńskiej. Dobrze jest y, przygotować się na to, gdyby na przykład trzeba było y, takie, takie źródła zabezpieczyć w sposób dużo bardziej y, stały. To jest kwestia właśnie ewentualnie dystrybucji wody pomiędzy warszawiaków w sytuacji kryzysowej, stąd kupno cystern, stąd urządzenia do paczkowania wody i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeszcze raz, samo, sama infrastruktura jest zabezpieczona i była zabezpieczona. Natomiast wzmacniamy odporność, dodajemy przeróżnego rodzaju funkcjonalności do, do, do wodociągów po to, żeby właśnie w momencie, kiedy będziemy mieli, będziemy konfrontowani z jakimkolwiek problemem, żeby móc na to odpowiadać. Jeżeli chodzi o tę platformę mobilną, no tutaj rozmawiamy przez cały czas, my współpracujemy właściwie codziennie z policją, więc o tym będziemy rozmawiać. No tutaj oczywiście jak zwykle osoby upoważnione będą miały do tego dostęp, a, a nie każdy policjant, ale my, ta współpraca z policją się układa w sposób bardzo harmonijny. My właściwie zawsze, znaczy po pierwsze zawsze mamy policjantów w Biurze Bezpieczeństwa. W momencie, kiedy mamy do czynienia z jakąkolwiek sytuacją, nawet z demonstracją, wtedy policja wysyła dodatkowych oficerów do Centrum Bezpieczeństwa. Więc chodzi po prostu o to, żeby to wzmocnić i żeby właśnie była możliwość współpracy w sposób zdalny wzmocniona i ułatwiona.
Prosimy o kolejną redakcję.
Weronika Świderska, T V N dwadzieścia cztery. I moje pierwsze pytanie brzmi, czy wierzy pan, że uda się przekonać P S L do związków partnerskich i jeśli tak, to pod jakimi warunkami?
Drodzy Państwo, to była obietnica nasza Koalicji Obywatelskiej, wielokrotnie o tym mówiliśmy. Ja jako jeden z pierwszych polityków demokratycznej, dzisiaj demokratycznej strony, która rządzi, a kiedyś opozycji, mówiłem o tym, że kwestia związków partnerskich jest absolutnie fundamentalna. Donald Tusk też o tym mówił. Takie jest też stanowisko Lewicy. Natomiast rzeczywiście trzecia droga zajmowała tutaj stanowisko ambiwalentne. Ja mam nadzieję, że przede wszystkim pod wpływem zmieniających się opinii naszego społeczeństwa, bo jak dzisiaj widzimy, olbrzymia większość polskiego społeczeństwa wspiera tego typu rozwiązania. Mam nadzieję, że samo to będzie, sam ten argument, że po prostu większość Polek i Polaków tego chce, będzie w stanie przekonać moich, moje koleżanki i kolegów z P S L-u. Zwłaszcza, że tutaj po prostu jest potrzebna spokojna rozmowa, bo mam takie poczucie czasami, jak słyszę różne komentarze, że chyba brakuje nam trochę zrozumienia o tym, czym są związki partnerskie. Więc mam nadzieję, że będzie większość. Ważne jest to, żeby ten projekt trafił pod głosowanie, bo wtedy będziemy się mogli przekonać rzeczywiście, kto, kto za tym projektem zagłosuje. Ja jestem przekonany, że duża część, o ile nie większość polityczek i polityków trzeciej drogi będzie gotowa poprzeć taki projekt, ale zobaczymy.
I kolejne pytanie.
Wczoraj prezydent Andrzej Duda powołał nowych sędziów, w tym byłego rzecznika praw dziecka Mikołaja Pawlaka. Jak pan ocenia tę decyzję?
Są dla mnie całkowicie niezrozumiałe. Dziwne dla mnie jest to, że pan prezydent dalej brnie w te rozwiązania, które są klarownie niekonstytucyjne. Zwłaszcza, że naprawdę te prace, które prowadzi minister sprawiedliwości, no, starały się wybiegać w stronę pana prezydenta i proponować mu rozwiązania, które być może nie byłyby w stu procentach idealne, ale które wydawało się są do zaakceptowania dla pana prezydenta. No, pan prezydent nie chciał podjąć tych rozmów, a tego typu ruchy świadczą o tym, że nie jest gotowy do kompromisu na gruncie konstytucji obowiązującego prawa. Ja ubolewam, a jeszcze do tego, jeżeli nominacje dostają ludzie tak kontrowersyjni jak pan Pawlak, no to, to tym bardziej pokazuje, że, że, że raczej, żeby próbować tutaj osiągnąć konsensus, pan, pan prezydent wybrał zupełnie inną opcję, opcję konfrontacyjną. Ja nad tym ubolewam.
Pani redaktor ma chyba jeszcze jedno pytanie.
Tak, już ostatnie. Daniel Obajtek zjawił się wczoraj w prokuraturze, ale jest jeszcze wiele spraw, w których będzie musiał zeznawać. I jak pan uważa, czy będzie szybko wniosek o uchylenie jego immunitetu jako europosła w związku z tym?
To oczywiście nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do prokuratury. Natomiast no, słysząc to wszystko, te wszystkie rewelacje, o których się dowiadujemy a propos pana Daniela Obajtka i jeszcze jego zachowanie, gdzie uchylał się przed stawieniem się przed prokuraturą w momencie, kiedy nie miał immunitetu, a wtedy odwaga wskazywałaby na to, skoro nie ma sobie nic do zarzucenia, żeby się pojawić przed prokuraturą. Czekał do momentu, kiedy będzie miał immunitet. To raczej wskazuje na no, niezbyt czyste sumienie pana prezesa. Zobaczymy, jak to się potoczy i pytania no, oczywiście trzeba kierować do prokuratury, ale wydaje mi się, że ten wniosek, z tego co słyszę, powinien dosyć szybko zostać przygotowany.
I kolejna redakcja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Jan Kielak, Radio Z. Panie prezydencie, jak ustalił portal Radio Z kropka P L, P I N P, Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, wydał decyzję o rozbiórce hali Marywilskiej czterdzieści cztery. Co za tym idzie, będą mogły się w końcu rozpocząć oględziny na pogorzelisku. I stąd pytanie, czy pan czeka na wyniki tych oględzin i też czy Biuro Bezpieczeństwa Warszawy pracuje nad tym, żeby zabezpieczać takie budynki wielkopowierzchniowe, jakim była między innymi hala przy Marywilskiej.
Tak, oczywiście czekamy z niecierpliwością na, na wyniki. No przede wszystkim być może będziemy mieli więcej informacji na temat tego, jak doszło do tego pożaru. To jest dla nas najbardziej istotne. I też dobrze, żeby te wszystkie procedury się zakończyły, bo my oprócz tego, że staramy się ułatwiać spółce przygotowanie tego tymczasowego rozwiązania, również chcielibyśmy spółce pomóc w przygotowaniu tej nowej inwestycji, bo oczywiście to nie jest inwestycja nasza, no ale teren jest nasz, pozwolenia wydaje Miasto Stołeczne Warszawa, więc czym szybciej zakończą się te procedury, tym szybciej, jak rozumiem, spółka będzie mogła przystąpić do odbudowywania tej hali, bo, bo takie deklarowała nam intencje, a my będziemy mogli współpracować ze spółką, żeby stało się to jak najszybciej.
I chyba już ostatnia, a jeszcze.
A jeśli chodzi o zabezpieczenie tych budynków wielkopowierzchniowych?
No my działamy tutaj zgodnie z obowiązującymi przepisami i obowiązującym prawem, natomiast no jeżeli wnioski będą również dotyczyły tego, że coś trzeba zmienić, no to oczywiście będziemy na to reagować.
I chyba już ostatnia redakcja.
Dzień dobry, Greta Sulik, Raport Warszawski. Panie prezydencie, wspominał pan kilka dni temu o tym, że warszawiacy mogą schronić się w metrze czy też w parkingach podziemnych w sytuacjach kryzysowych. Czy Warszawa ma zamiar rozwijać taką sieć schronień? Bo chyba nie możemy mówić tutaj o schronach.
Ja, tak jak mówiłem, i tutaj ważne, żeby być precyzyjnym, myśmy zrobili audyt. Myśmy zrobili audyt na podstawie, na podstawie własnych doświadczeń i definicji, które zaczerpnęliśmy z innych państw i innych miast. Po to, żeby sprawdzić, czy ewentualnie mamy tego typu miejsca i czy jesteśmy gotowi, i stąd wynik te, tego audytu. Natomiast co będzie dokładnie schronem, co będzie dokładnie miejscem schronienia, jakie będą te parametry, no to dopiero będzie przedmiotem tych rozwiązań ustawowych, które rząd przygotowywuje. My będziemy, jesteśmy w tej sprawie konsultowani, ale jest za wcześnie, żeby dokładnie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w tych definicjach, które rząd przyjmie, czy, czy dokładnie będziemy od razu gotowi, żeby spełnić, spełnić te wszystkie wymogi, czy tutaj będą potrzebne jakieś inwestycje. Ważne z mojej perspektywy jest tylko jedno, żeby się nie powtórzyły doświadczenia z ostatnich kryzysów, gdzie pandemiczne rozwiązania i przeciwdziałanie pandemii to, to jest obowiązek rządu, czy polityka migracyjna, a na końcu myśmy wykonywali dużą część tych obowiązków. Tutaj nie może też być tak, że zostaną określone pewne parametry, a później samorządy bez finansowania zostaną same z tym problemem, ale wiem po rozmowach z przedstawicielami rządu, po rozmowach wcześniej z ministrem Kierwińskim, teraz z ministrem Siemoniakiem, że rządzący oczywiście są tego świadomi, więc, więc tutaj czekamy na konkretne zapisy i czekamy również na rozwiązania dotyczące po pierwsze podziału kompetencji, a po drugie, co równie ważne, yy, obciążeń finansowych.
Mam tu informację, że pani redaktor ma jeszcze jedno pytanie.
I jeszcze, i jeszcze dodam tylko jedno, że stąd też aktywność Donalda Tuska w tych ostatnich miesiącach. Ona ma wzmocnić bezpieczeństwo Polski, oczywiście przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten aspekt zewnętrzny, ale również nam zależy na tym, żeby tego typu inwestycje wzmacniające odporność na kryzysy mogły być finansowane z unijnych pieniędzy i to też jest jeden z celów rządu Donalda Tuska i jeden z przedmiotów jego rozmów z innymi szefami rządów i państw.
Panie prezydencie, drugie pytanie dotyczy raportu, z którego wynika, że aktualnie na Białołęce mieszka więcej osób niż na Woli czy Ursynowie. Pojawiają się pytania ze strony mieszkańców, co z, co z transportem, co z edukacją, co z medycyną. Brakuje tam takich miejsc. Czy ma pan jakieś plany na Białołękę?
Oczywiście, że tak. No, to jest naturalne, że miasto się rozwija. My byśmy chcieli, żeby miasto się rozwijało w sposób znacznie bardziej zaplanowany i stąd prace nad planem ogólnym. Często jest też tak, że deweloperzy obiecują infrastrukturę, a potem się okazuje, że wszystkie pytania są kierowane do miasta, ale my oczywiście w tych miejscach, które się dynamicznie rozwijają, inwestujemy. Inwestujemy w nowe szkoły i takie szkoły oddajemy na Białołęce i będziemy oddawać jedną z największych szkół w Warszawie, będziemy oddawali jeszcze w tym roku. Mówiłem o tym, że w tej kolejnej kadencji jednym z najważniejszych priorytetów jest tramwaj na, tramwaj na, na Białołękę, gdzie przystępujemy do, do fazy, do fazy projektowej. To jest bardzo istotne. Po tych inwestycjach tramwajowych, po tramwaju na Wilanów, po tym tramwaju, który ma połączyć, połączyć Wolę i Ochotę z Dworcem Zachodnim, właśnie tramwaj na Białołękę będzie absolutnym priorytetem. Mnóstwo rozwiązań drogowych, które żeśmy wcielili i właściwie które są już na ukończeniu, jeżeli chodzi o wszystko, co ma ułatwić dotarcie do metra Na Targówku i na Bródnie przez mieszkańców Białołęki, a przecież przez cały czas inwestowaliśmy. Pierwsza linia tramwajowa od wielu, wielu lat na Winnicę to przecież też Białołęka. W związku z tym te inwestycje trwają i będzie ich coraz więcej. Ale potrzeby rzeczywiście tutaj, przyznaję, są olbrzymie, dlatego że Białołęka bardzo szybko się rozwija i za mojej kadencji kolejną szkołę oddajemy. Oddajemy szkołę na ponad tysiąc uczniów i zaraz się okazuje, że są potrzebne kolejne. Te duże szkoły to są inwestycje ponad sto milionów złotych, w związku z tym robimy to sukcesywnie, zdając sobie sprawę z tego, że te potrzeby są naprawdę coraz większe.
Drodzy Państwo, wyczerpaliśmy pulę pytań, ale zanim zakończymy konferencję, jeszcze krótka chwila dla fotoreporterów, których zapraszam teraz do mnie bliżej.